Cześć, nazywam się Hania Tynel i zdobyłam w tym sezonie nagrodę MVP Girls League Elite. Właśnie rozegrałyśmy finałowy mecz z ACES. Wygrałyśmy 3 punktami w bardzo zaciętej końcówce. Na 3 minuty do końca przegrywałyśmy 10 punktami, ale całe szczęście udało nam się odrobić. W finale udało mi się trafić chyba moją pierwszą trójkę w tym sezonie. Mija Ziemska zrobiła jakieś 6 przechwytów z rzędu, dzięki czemu zdołałyśmy odrobić kilka punktów. To był bardzo przełomowy moment. Myślę też, że przełomowym momentem było dużo punktów Zofii Wojak, które trafiała w fenomenalny sposób z ciekawymi wykończeniami. Też jest to dla wielu osób ostatni sezon w Girls League, ponieważ odchodzi rocznik 2005, także bardzo fajnie tak zakończyć naszą przygodę z Girls League Elite wygranym finałem. Trener oczywiście starał się jak najlepiej nas nastawić do tego meczu. W kryzysowych momentach wspierał nas, żebyśmy się nie poddawały, walczyły do końca, za co oczywiście mu bardzo dziękujemy. Też teraz na pożegnanie dał nam żelki i obrazek, za to też bardzo dziękujemy. Grałam z Sun w dwóch finałach, w tym i poprzednim. W poprzednim zdobyłyśmy drugie miejsce, więc bardzo fajnie, że teraz udało się zdobyć pierwsze. Tak, to są moje trzeci sezon mój w Sun. Za pierwszym razem w ogóle nie byłyśmy w finale, także fajnie, że taki jest upgrade. Oczywiście chciałabym Was też serdecznie zaprosić na następne finały Girls League Elite. Bardzo fajna sprawa, bardzo polecam.